Panowie, weźcie głęboki oddech. Chcę, żebyście słuchali bardzo, ale to bardzo uważnie. Istnieje cicha epidemia, plaga, która od wewnątrz podkopuje siłę dobrych ludzi i nie pochodzi ona z zewnętrznych zagrożeń. Instaluje się subtelnie i jadowicie w miejscu, które nauczono was nazywać domem, w epicentrum związków, które wybraliście, by budować na nich swoje życie. Społeczeństwo w swojej nieskończonej i naiwnej mądrości sprzedało wam wyidealizowaną wersję miłości, fantazję, że wszystko przezwycięży, że rolą mężczyzny jest być niestrudnym żywicielem, wiecznym ramieniem do wypłakania się, niezachwianą i bezwarunkową bezpieczną przystanią. A wy, w najczystszej szlachetności waszych serc, nie tylko kupiliście ten pomysł, ale uczyniliście go podstawą swojego życia. Ale pozwólcie nam zapytać, co się dzieje, gdy wasza bezpieczna przystań staje się waszym codziennym polem bitwy? Co się dzieje, gdy filary, które powinny podtrzymywać związek, szacunek, podziw, lojalność i spokój, są systematycznie burzone i zastępowane dziecinnymi testami, nieustannym dramatem i brakiem szacunku tak subtelnym, że wielu z was już go nawet nie zauważa? Naga prawda, panowie, jest taka, że alarmująca liczba z was toczy wojnę, której nie da się wygrać, ponieważ przeciwnik nie nosi zbroi, ale używa waszych uczuć jako swojej głównej broni. Ten film to pochodnia w środku ciemności. Traktujcie go jak podręcznik polowy, przewodnik przetrwania dla męskiej duszy, abyście nauczyli się rozpoznawać jednoznaczne i niezbitone znaki, że kobieta u waszego boku nie tylko was nie szanuje, ale także aktywnie wysysa waszą życiową energię, sabotuje wasz rozwój i ostatecznie nie jest materiałem, z którego buduje się życie, a tym bardziej dziedzictwo. Nie mówimy tu o małych wadach czy irytujących nawykach. Mówimy o cechach charakteru, o wzorcach postępowania, które są jak głębokie pęknięcia w fundamencie budynku. Możecie je przez jakiś czas ignorować, możecie próbować je zakleić tanim cementem, ale zawalenie się nie jest możliwością, jest pewnością. Zanim zanurzymy się w mętnych wodach tej prawdy, wezwanie do działania. Jeśli ta początkowa wiadomość już zapaliła w waszym umyśle płomień rozpoznania, jeśli odbiła się echem w jakimś doświadczeniu, które przeżywaliście, subskrybujcie nasz kanał, włączcie powiadomienia i skomentujcie poniżej, jakie było największe wyzwanie, z jakim kiedykolwiek zmierzyliście się w związku. Podróż będzie długa i głęboka, więc zostańcie z nami do końca, ponieważ każda koncepcja, którą odkryjemy, jest elementem układanki, która może dosłownie uratować waszą przyszłość. Teraz z przygotowanymi narzędziami ruszajmy na pole bitwy umysłu.
Pierwszy objaw, najbardziej widoczny i możliwy najbardziej bolesny, manifestuje się publicznie. To kanarek w kopalni kolarzy, związku skazanego na porażkę. Mówię o zawełowanym braku szacunku, panowie. To nie jest głośna kłótnia, wyzwisko. Nie, to coś znacznie zręczniejszego i jadowitszego. To ten pozornie nieszkodliwy żarcik na temat twojego nowego projektu, rzucony podczas kolacji ze znajomymi, obliczony na wywołanie śmiechu twoim kosztem. To ten sposób, w jaki ciągle cię przerywa w trakcie historii, którą opowiadasz z pasją, tylko po to, żeby poprawić nieistotny szczegół. To jest celowym aktem mającym na celu podważenie twojego autorytetu i przerwanie twojego toku myślenia. To te prawie niezauważalne przewracanie oczu, gdy wyrażasz mocną opinię, przekonanie. To westchnienie znużenia, gdy wspominasz o celu. Każdy z tych aktów, panowie, to mikroskopijne nacięcie na waszej duszy. Pojedynczo wydają się niezbaczące, jak skaleczenie papierem, ale powtarzane dzień po dniu, tydzień po tygodniu sprawiają, że powoli krwawicie, wysysając waszą pewność siebie i personalny autorytet, aż nic nie zostanie.
Chwileczkę. To brzmi trochę ekstremalnie. Co za przesada. Wiele razy to tylko żart, sposób na prowokację, na pokazanie, że mamy ze sobą bliską relację i nie traktujemy wszystkiego tak poważnie. Taki już nasz styl. Jeśli mężczyzna nie potrafi znieść żartu, wydaje się słaby.
I tu, dokładnie tu, kryje się najniebezpieczniejsza pułapka. Usprawiedliwienie żartu. Używanie intymności jako tarczy dla braku szacunku. Postawmy sprawę jasno. Intymność, panowie, buduje się na fundamencie wzajemnego podziwu, niezachwianego szacunku. Nie objawia się przez publiczne upokorzenie przebrane za uczucie. Kobieta, która szczerze cię podziwia, która szanuje cię jako mężczyznę, jest twoją największą i najzagorzalszą obrończynią. W czterech ścianach może i powinna rzucać ci wyzwania, nie zgadzać się z tobą, wskazując twoje błędy. Tak rozwija się para. Ale publicznie jest twoją sojuszniczką numer jeden, bezwarunkowo. Chroni twój wizerunek z taką zawziętością, z jaką chroniłaby swojego własnego, ponieważ rozumie, że twój wizerunek jest bezpośrednim przedłużeniem jej wizerunku.
Kiedy umniejsza cię w obecność innych, podprogowa wiadomość jest druzgocząca i jasna. Nie jestem dumna z tego mężczyzny. Nie postrzegam go jako lidera. Muszę go poprawiać i szlifować jego kanty, aby pasował do tego, co uważam za akceptowalne. A to, panowie, nie jest żart. To test. To akt polityczny wewnątrz związku. Ona nieustannie testuje wasze granice, sądując, jak nisko pozwolicie ustawić poprzeczkę własnej wartości i szacunku. I za każdym razem, gdy śmiejecie się niezręcznie, za każdym razem, gdy to ignorujecie, mówicie, można zejść jeszcze niżej.
Ale czy to znaczy, że związek musi być cały czas formalny i poważny? Nie może być lekkości? Jeśli mam ważyć każde słowo, to bardziej przypomina spotkanie biznesowe niż małżeństwo.
Kwestia nie leży w formalności, ale w intencji. Lekkość pochodzi z zaufania i bezpieczeństwa, a nie z drwiny. Prawdziwa lekkość istnieje, kiedy oboje wiedzą, że szacunek jest siatką bezpieczeństwa, która pozwala na wszystkie inne akrobacje. Żart, który buduje, to ten, który celebruje wspólne wspomnienie, który bawi się cechą, która obojgu wydaje się zabawna, który łączy. Żart, który niszczy, to ten, który atakuje słaby punkt, który uniważniawa ambicje, który kwestionuje kompetencje. A ten brak szacunku w publiczności, ta potrzeba poprawiania mężczyzny jest zawsze wierzchołkiem góry lodowej dużo głębszego problemu, który objawia się w domu. Całkowite przeniesienie odpowiedzialności, co wiele kobiet maskuje jako pozwolenie mężczyźnie być mężczyzną, ale w praktyce jest to wykorzystywanie męskiej roli. Nazywamy to selektywną niekompetencją. Obserwujcie uważnie, panowie. Jest inteligentną, w pełni dolną kobietą. Potrafi zorganizować międzynarodową podróż z przyjaciółkami w najmniejszych szczegółach. Zarządza skomplikowanymi projektami w pracy. Z mistrzostwem załatwia sama dla siebie sprawy biurokratyczne.
Jednakże, gdy temat dotyczy obowiązków pary, domu, wspólnego życia, nagle otacza ją mgła niezdolności, staje się krucha, zapomniała, zdezorientowana. Zadania, które wymagałyby pięciominutowego telefonu, jak umówienie serwisu klimatyzacji, wyjaśnienie nieprawidłowej opłaty na karcie kredytowej, czy poradzenie sobie z małym kryzysem w szkole dziecka, stają się niepokonywalnymi górami, które z niemal magiczną wygodą zawsze i niezmiennie spadają na wasze barki. Odpowiedź jest zawsze ta sama. Nie umiem tego zrobić, ty to zrobisz lepiej. Całkowicie zapomniałam.
Ale czy to nie naturalne, że opieramy się na mężczyźnie w takich sprawach? Historycznie mężczyźni są żywicielami i rozwiązują problemy. Czy to nie jest oznaka zaufania do jego zdolności, uznania, że jest w tym lepszy?
Zaufanie i wykorzystywanie to dwie bardzo różne rzeczy. Nie dajcie się zwieść. Nie mówimy o naturalnym podziale zadań, gdzie jedno jest lepsze w finansach, a drugie w organizacji. Mówimy o celowym przeniesieniu całego obciążenia psychicznego i całej odpowiedzialności za wszystko, co generuje tarcie. Prawdziwa partnerka, kobieta, która cię szanuje i gra w tej samej drużynie, może nawet nie wiedzieć, jak coś zrobić, ale mówi: nie wiem, jak to zrobić, ale naucz mnie, zróbmy to razem, albo poszukam i spróbuję to załatwić. Bierze na siebie odpowiedzialność. Selektywna niekompetencja nie jest świadectwem zaufania do ciebie, jest świadectwem, że postrzegasz ją nie jako partnera, ale jako usługę concierge. Wywyższonego zastępcę ojca, którego główną funkcją jest usuwanie wszystkich przeszkód z jej drogi, aby mogła prowadzić lżejsze, płynniejsze i wolne od trosk życie. Mężczyzna wartościowy szuka towarzyszki do walki u swojego boku, a nie dodatkowej córki do wychowania. Kobieta, która cię szanuje, dzieli ciężar. Ta, która cię nie szanuje, tworzy ciężar, a następnie wręcza ci go z uśmiechem, jakby robiła ci przysługę, pozwalając ci go rozwiązać. I ta dynamika ojca i córki, gdzie mężczyzna jest rozwiązującym problemy, a kobieta jest źródłem problemów, nieuchronnie prowadzi do innego toksycznego wzorca – używania dramatu jako waluty przetargowej. Życie jej boku wydaje się niekończącą telenowelą, emocjonalną kolejką górską bez hamulców. Okresy spokoju są rzadkie i zawsze wydają się być tylko cichym interludium przed następną burzą.
która często jest wywoływana z absolutnie błahych powodów. Plan, który musiał zostać zmieniony, słowo, które użyłeś i zostało źle interpretowane, nierealne oczekiwania, które nie zostały magicznie spełnione. Wszystko, absolutnie wszystko jest paliwem dla kryzysu o epicznych proporcjach. Dramat, panowie, staje się standardowym językiem i co gorsza, staje się głównym narzędziem do osiągania tego, czego chce. Uczy się, że tworząc chaos, generując niestabilność emocjonalną, zmusza cię do ciągłego stanu czujności, do stąpania po skorupkach jajek, do ustępowania tylko po to, żeby mieć trochę spokoju. To bardzo niesprawiedliwe. Kobiety są z natury bardziej emocjonalne. Czujemy rzeczy z inną głębią. To nie jest manipulacja ani tworzenie dramatu, to nasz sposób przetwarzania świata i intensywne wyrażanie, gdy coś nas rani lub jest nie tak. Istnieje ocean różnicy między wyrażeniem prawdziwej emocji a instrumentalizowaniem emocji do celów kontroli. Kobieta dojrzała emocjonalnie, kobieta, która szanuje siebie, a tym samym ciebie, dąży do pokoju. Może czuć się smutna, sfrustrowana lub zła, ale komunikuje to w sposób jasny i obiektywny. Zmartwiło mnie to z tego powodu. Możemy porozmawiać? Dąży do rozwiązania. Kobieta uzależniona od dramatu nie szuka rozwiązania, szuka reakcji. Nie komunikuje problemu, odgrywa kryzys. Chaos jest sceną, na której jest główną gwiazdą, a ty statystą, którego jedyną funkcją jest ją uspokoić, ułagodzić i na końcu ulec jej pragnieniom, aby przedstawienie się skończyło. Mężczyzna stoicki, mężczyzna dążący do cnoty i spokoju duszy, ataraksji, nie może zbudować królestwa, jeśli cała jego energia jest dziennie zużywana na gaszenie małych emocjonalnych pożarów, sztucznie wzniesionych w jego własnej twierdzy. Pamiętajcie, pokój to nie brak problemów, to obecność dojrzałości emocjonalnej do ich rozwiązywania bez potrzeby spektaklu. A ta potrzeba bycia nieustannie uspokajaną łączy się bezpośrednio z innym druzgocącym znakiem, całkowitym brakiem wzajemności w opiece. Przeanalizujcie swoje życie z chirurgiczną chłodną, panowie. Pomyślcie o ostatnim razem, kiedy byliście chorzy. Silna grypa, atak migreny, a może coś bardziej poważnego. Pomyślcie o ostatnim razem, kiedy byliście pod ogromnym stresem w pracy lub przechodziliście przez poważny problem rodzinny. Jak ona zareagowała? Wstała filarem prawdziwego wsparcia, przygotowała zupę, zajęła się wszystkim, żebyście mogli odpocząć. Zapytała, jak się czujecie.
Czy może potraktowała waszą słabość jako niewygodność, irytującą usterkę w waszej funkcji bycia skałą rodziny? Teraz odwróćcie scenariusz. Kiedy to ona ma zwykły ból głowy, świat się zatrzymuje. Stajecie na głowie, biegniecie do apteki, przejmujecie wszystkie obowiązki. Jednokierunkowa ulica w opiece i poświęceniu to jaskrawy czerwony sygnał. Wasze samopoczucie jest wygodne, jej sprawą wagi państwowej.
Ale to oczywiście co innego. Chory lub zestresowany mężczyzna narusza strukturę bezpieczeństwa domu, rodziny. To naturalne, że kobieta czuje się trochę zagubiona, może nawet zirytowana, ponieważ jego siła daje nam bezpieczeństwo. Zależymy od tej siły.
I ta mentalność, to dokładne zdanie, jest przyznaniem się do problemu. Ona nie postrzega cię jako człowieka z cyklami siły i słabości, z potrzebami i wadami. Postrzega cię jako funkcję, zasób, ścianę oporową, która nigdy, przenigdy nie może wykazać pęknięcia. Prawdziwa partnerka, kobieta o zdrowej kobiecej i macierzyńskiej esencji, ma najgłębszy instynkt opieki nad swoim mężczyzną, gdy jest raniony. Rozumie, że jego siła nie jest nieskończona i musi być uzupełniana. Widzi go jako swojego króla, a rannego króla na polu bitwy jest zabierany do zamku, aby jego królowa się nim zaopiekowała i go chroniła, żeby mógł odzyskać siły i wrócić do prowadzenia. Jeśli twoja kobieta karze cię, opuszcza cię lub traktuje z pogardą w twoich rzadkich chwilach słabości, nie jest królową, jest oportunistką, która jest zainteresowana tylko korzyściami płynącymi z twojego panowania, a nie mężczyzną, który zasiada na tronie. Nie chce partnera, chce niezawodnego dostawczyle. A mężczyzna, który nie może okazać słabości, nie może też rosnąć i dlatego będzie gardziła twoimi ambicjami. Zauważcie ten wzorzec. Decydujesz się odważnie wyjść ze strefy komfortu. Chcesz założyć nowy biznes, nauczyć się nowej umiejętności, zapisać się na kurs, naprawdę zadbać o formę, poświęcić czas na osobisty projekt. Dążysz do stania się lepszą, silniejszą i bardziej kompetentną wersją siebie. Jaka jest jej reakcja? Kobieta, która cię podziwia, staje się twoją cheerleaderką numer jeden. Ekscytuje się razem z tobą. Mówi, to niesamowite, kochanie, jak mogę ci pomóc? Dasz radę. Wierzy w ciebie, zwłaszcza gdy sam w siebie wątpisz. Natomiast kobieta, która cię nie szanuje, kobieta, która widzi cię jako zasób do zarządzania, zrobi coś przeciwnego.
Będzie cię sabotować. Prawie zawsze w sposób subtelny i pasywno-agresywny. Nie sądzisz, że jesteś już na to za stary? Ale czy mamy pieniądze na to twoje nowe hobby? To znaczy, że będziesz miał dla mnie mniej czasu. Dla domu? Nie postrzega twojego rozwoju jako korzyści dla pary, ale jako bezpośrednie zagrożenie dla status quo, dla kontroli, którą sprawuje nad twoim czasem, energią i uwagą.
A co na świąt bezpieczeństwa finansowego? Co oczekując spędzonego czasu dla związku? Czasami to nie jest sabotaż, tylko troska. To bycie realistką, myślenie o dobru i stabilności rodziny. Ambicje mogą być bardzo ryzykowne.
Ten realizm jest w większości przypadków tylko maską dla strachu. Strachu, że rosnąc przewyższysz ją. Strachu, że poszerzając swoje horyzonty, zdasz sobie sprawę, że jest ankietą, a nie parą skrzydeł. Misja mężczyzny, jego cel, jest kręgosłupem jego tożsamości. Kobieta o wewnętrznej wartości to rozumie. Nie chce mężczyzny zadowolonego z siebie, chce mężczyzny w ruchu i chce być częścią tej podróży, lecieć razem w tym samym kierunku. Kobieta, która cię nie szanuje, będzie próbowała subtelnie podcinać ci skrzydła, aby utrzymać cię bezpiecznym i przewidywalnym w klatce, którą kontroluje. Ponieważ mężczyzna bez płomienia i misji jest znacznie łatwiejszy do zarządzania. Nie pragnie silnego i autonomicznego partnera, pragnie dobrze prosperującego i udomowionego zwierzątka. A żeby utrzymać cię niezadowolonym z własnego życia, a zarazem bardziej kontrolowanym, użyje najbardziej niszczycielskiej broni w arsenale niezadowolenia, czyli ciągłego porównania.
Ojej, mąż mojej koleżanki zabrał ją na niespodziewaną podróż do Europy. Widziałeś nowy samochód, który ojciec tego chłopca kupił rodzinie? Sposób, jaki tamten traktuje swoją dziewczynę, jest zupełnie inny. Otwiera drzwi, przynosi kwiaty.
Panowie, ciągłe porównanie to trucizna, która rozpuszcza wdzięczność. Tworzy wieczny stan niedostosowania. Niezależnie od tego, co robisz, jak bardzo pracujesz, nigdy to nie będzie wystarczające, ponieważ miarą, którą cię mierzy, jest zawsze życiem kogoś innego, zwykle fantastyczną i doskonale zredagowaną wersją z mediów społecznościowych. Jest niezdolna do doceniania i celebrowania tego, co zbudowaliście razem, ponieważ wiecznie wyciąga szyję, patrząc przez płot na ogród sąsiada, który z daleka zawsze wydaje się bardziej zielony.
Ale czasami to nie ma na celu umniejszania. To jest sposób na inspirowanie, na podsuwanie idei. Jeśli nie mogę pokazać, co mi się podoba lub co chciałabym mieć, skąd on ma wiedzieć? To jest forma komunikacji, a nie ataku.
Uczciwa i zdrowa komunikacja odbywa się poprzez bezpośredni dialog. Kochanie, bardzo bym chciał, żebyśmy wyjechali gdzieś razem w tym roku.
Co powiesz na zaplanowanie czegoś? To jest komunikacja. Mąż tamtej zabrał ją do Włoch, a my nigdy nie wyjechaliśmy z kraju. To jest porównanie i atak. Kobieta, która cię szanuje, inspiruje się tobą. Celebruje twoje osiągnięcia, jakby to były jej. Pracuje razem z tobą, aby zbudować życie, którego oboje pragniecie, a nie tanią imitację życia innych. Ciągłe porównanie to najjaśniejszy objaw głębokiej niewdzięczności i niezbitowy dowód na to, że nie ceni twojego wysiłku i nie ceni tego, kim jesteś. Ona nie jest w tobie zakochana, panie. Jest zakochana w ideale, w stylu życia, który uważa, że masz obowiązek jej pewności zapewnić. A wszystko to kulminuje w ostatnim znaku, najsubtelniejszym, najcichszym i najbardziej ostatecznym ze wszystkich. Zapomnijcie na chwilę o wszystkim tym, co zostało powiedziane i wykonajcie proste, ale drżące w duszę ćwiczenie. Spójrzcie jej w oczy. Ale nie w czasie intymności, bądź gdy czegoś chce. Spójrzcie w swobodnym, nieobowiązującym momencie, gdy siedzicie na kanapie, mówiąc pasję o swoim projekcie, gdy jesteście skupieni, rozwiązując problem w domu, albo po prostu, gdy jesteście w ciszy, w tym samym pomieszczeniu. Co prawda widzicie w jej spojrzeniu? Czy możecie znaleźć blisk podziwu? Ten głęboki szacunek, który mówi bez słów. Jestem ogromnie dumna, że jestem u boku tego mężczyzny. Czy może to, co znajdujecie, to obojętność, nudę, niecierpliwość lub, co gorsza, prawie niezauważalny ślad pogardy? Szacunek i pociąga kobiety do mężczyzny, panowie, są w swojej istocie wizualne. Manifestują się w spojrzeniu. Całkowity i chroniczny brak tego blisku jest aktem zgonu rozwiązku, nawet gdy ciało ciągnie się przez lata z czystej wygody, strachu przed samotnością czy uzależnienia finansowego.
Ale to są oczekiwania jak z filmów Hollywood. Nikt nie jest w stanie czuć podziwu i mieć tego błysku w oku przez cały czas. Każdy ma gorsze dni, jest zmęczony, zestresowany. To nierealne tego oczekiwać.
I po raz kolejny nie mówimy o stanie wiecznej ekstazy czy adoracji. Oczywiste jest, że są gorsze dni. Mówimy o prądzie podskórnym, o nucie muzycznej, która nieustannie gra pod wszystkimi innymi. Podziw jest tlenem długoterminowego pociągu kobiecego. Bez niego romantyczna miłość dusi się i umiera, a to, co pozostaje, to w najlepszym w razie braterska sympatia, partnerstwo biznesowe. Mogą się pojawić chmury złego dnia, ale błękitne niebo fundamentalnego podziwu, szacunku dla twojej istoty, twojego charakteru, twojej odporności, twojej siły, musi pozostać nietknięte.
Jeśli ten ogień całkowicie zgasł i został zastąpiony zimnym popiołem obojętności, nic więcej nie da się zrobić. Nie można negocjować pożądania kobiety. Nie można przez logikę lub błaganie przekonać ją do tego, by cię podziwiała. Albo cię podziwia, albo nie. A jeśli cię nie podziwia, to cię nie szanuje, a jeśli cię nie szanuje, to nie jest i nigdy nie będzie kobietą dla ciebie. Koniec historii. I tak oto, panowie, diagnoza została postawiona. Podróż była długa, ale konieczna. Odkryliśmy mapę rozczarowania, zaplatając ścieżkę przez publiczny brak szacunku, selektywną niekompetencję, uzależnienie od dramatu, niewdzięczność w opiece, sabotowanie ambicji, truciznę porównania i wreszcie ostateczny wyrok wydany spojrzeniem. Rozpoznanie tych wzorców we własnym życiu nie powinno być zaproszeniem do nienawiści czy urazy, ale raczej pilnym wezwaniem do mądrości, odwagi i przede wszystkim do miłości własnej. Pozostawanie w związku, w którym jesteś systematycznie lekceważony, nie jest aktem lojalności czy siły. Jest ostatecznym aktem autosabotażu. Informacja została przekazana. Prawda, jak choć bolesna, została wypowiedziana. Teraz decyzja, działanie spoczywa całkowicie na waszych barkach. Wybór należy do was. Czy dalej być honorowym kapitanem statku, który już zatonął i leży na dnie oceanu, czy też mieć odwagę wskoczyć do szalupki ratunkowej własnej dignoci i wiosłować ze wszystkich sił w kierunku nowego horyzontu, gdzie jesteście królami własnego losu. Jakość drugiej połowy waszego życia, wasz spokój ducha i dziedzictwo, które zostawicie, zależą od odpowiedzi na to pytanie. Jeśli ta głęboka i obszerna wiadomość odbiła się w waszej prawdzie, jeśli przyniosła bolesną, ale konieczną jasność, zróbcie swoją część. Polubcie ten film, zasubskrybujcie nasz kanał, aby dołączyć do tego batalionu mężczyzn, którzy w tym momencie odzyskują kontrolę nad swoim życiem, i kliknijcie w film, który już pojawia się na waszym ekranie, aby kontynuować swoją drogę wzmacniania i nauki. Zostańcie ze Stwórcą nieba i ziemi.